W zadaniu kolejnym mamy wzór na ciąg i chcemy wykazać, że ten ciąg nie będzie ciągiem geometrycznym. Czyli musimy pokazać, że nie będzie tutaj stałego ilorazu tego ciągu. No dobra, no to spójrzmy. Jeżeli obliczymy sobie wyraz pierwszy, to oznacza, że w miejsce literki n podstawimy jedynkę, czyli mamy 1 do kwadratu 1, minus 2 razy 1 to minus 2, dodać 2, czyli wyraz pierwszy wynosi 1. Obliczmy wyraz drugi, czyli 2 do kwadratu 4, odjąć, no 2 razy tak, 2 to będzie 4, dodać 2, czyli otrzymamy dwójkę. Może jeszcze wyraz trzeci i czwarty, 3 do kwadratu 9, minus 2 razy 3 to minus 6 plus 2, czyli 9 odjąć 6 to 3, 3 plus 2 to 5. No i wyraz czwarty, 4 do kwadratu 16, minus 2 razy 4 to minus 8 plus 2, czyli 8 plus 2 to będzie 10. No i sprawdźmy, ile wynosi Q. Q obliczamy w ten sposób, że na przykład wyraz drugi dzielimy przez wyraz pierwszy, czyli następnik przez poprzednik. No można także Q wyznaczyć wówczas, gdy wyraz czwarty podzielimy przez trzeci, czy trzeci przez drugi. No to u nas Q będzie równe 2 podzielić przez 1, czyli 2. No to sprawdźmy, czy faktycznie to będzie prawda. No to mamy tak, A2 przez A1, no i to musi być równe na przykład A3 podzielić przez A2. No i sprawdźmy, czy to będzie prawda. No to tak, A2 przez A1 policzyłyśmy, że Q powinno być równe 2. No to sprawdźmy, czy A3 podzielić przez A2 to także będzie dwójka. No wyraz trzeci to będzie 5, wyraz drugi to będzie 2, czyli my tutaj otrzymamy 2,5, czyli to nie będzie równe 2. Czyli to oznacza, że tutaj iloraz tego ciągu nie będzie stały, czyli to oznacza, że ten nasz ciąg nie będzie ciągiem geometrycznym.